Cześć, tutaj Tomek Delimat. Dziś na kanale 13 Runda po raz pierwszy zobaczycie w akcji słynnego Jamesa Toneya. Zawodowa kariera tego pięściarza trwała blisko 30 lat i obfitowała w sukcesy osiągane w różnych kategoriach wagowych. Dziś przypomnę wam jego nokaut z 2001 roku, gdy startując w dywizji junior ciężkiej efektownie zastopował Saula Montanę. James Toney przeszedł na zawodowstwo w 1988 roku i już wkrótce miał o nim usłyszeć cały bokserski świat. W maju 1991 roku pięściarz z Michigan otrzymał pierwszą mistrzowską szansę, rywalizując o tytuł Federacji IBF w wadze średniej z Michaelem Nunnem. Choć Toneyowi nie dawano w tym starciu najmniejszych szans i po 10 rundach wyraźnie przegrywał on na punkty, to w 11 odsłonie znokautował niepokonanego wcześniej Nunna i odebrał mu pas, sprawiając wielką sensację. Tytułu skutecznie bronił sześciokrotnie, między innymi remisując i wygrywając ze świetnym Mike'em McCallumem, później przeniósł się natomiast do kategorii superśredniej, gdzie również szybko wywalczył pas mistrza świata IBF. W tamtym czasie James Toney był już powszechnie uważany za jednego z trzech najlepszych pięściarzy świata bez podziału na kategorie wagowe. Pod koniec 1994 roku po raz pierwszy poczuł jednak gorycz porażki. W absolutnym hicie przegrał z Royem Jonesem Jr. i stracił swój mistrzowski tytuł. W związku z coraz większymi problemami z robieniem wagi, krótko po porażce z Jonesem Toney przeniósł się do kategorii półciężkiej, w której sięgnął po mniej prestiżowy pas federacji WBU. Następnie przyszła natomiast pora na dywizję junior ciężką, gdzie w marcu 2001 roku Toney zmierzył się z Saulem Montaną. Meksykanin miał już wówczas na koncie dwie walki o Mistrzostwo Świata. W 1993 roku przegrał w starciu o pas wagi półciężkiej z Virgilem Hillem, 7 lat później w walce o tytuł dywizji junior ciężkiej pokonał go natomiast Wasilij Żirow. W tych najważniejszych pojedynkach Montana ponosił porażki, ale zawsze był twardym oponentem, a gdy wygrywał, to w zdecydowanej większości przypadków czynił to przed czasem. Również dla Jamesa Toneya miał być zatem wartościowym sprawdzianem. W stawce pojedynku toczonego w Detroit znalazł się pasek IBA Super w kategorii junior ciężkiej. Pierwsza runda tej walki była rozpoznawcza, w drugiej z kolei swoje momenty miał nawet Saul Montana, który ostatecznie został jednak ciężko znokautowany.
Jab by Toney. Montana coming underneath. Good action there by Montana. Unfortunately for him, he's warned about hitting low during his best offensive sequence. Toney with a body shot. Toney to the head. Looping right hand by Montana. Now Toney experiments as a lefty. Does well with the left hand coming in. Good left hand by Toney, and Montana back. The lefty option for Montana, so he goes back.
Hook by Toney. Hook. And Montana down. Will he even make it up? He may not. One shot and this is over. Toney with a big shot. And that's one of his special qualities. He can take the fight that seems like it has a modest pace to it and suddenly turn it around.
Ringowy pseudonim Jamesa Toneya to Lights Out, czyli zgaszone światła. I tą akcją Amerykanin dosłownie zgasił światło Saulowi Montanie. Zaczął od ciosu z lewej ręki, następnie wyprowadził krótki prawy, którym zmylił przeciwnika, a dzieła zniszczenia dopełnił niezwykle mocny i precyzyjny lewy sierpowy. Ciężki nokaut.
The winner by knockout and IBA Super Cruiserweight Champion of the World, James Lights Out Toney.
Saul Montana był obecny na ringach jeszcze przez kilkanaście lat, ale większe walki na ogół przegrywał, zazwyczaj przed czasem. Na tym kanale przypominałem zresztą jeden z nokautów z późniejszych lat kariery Meksykanina, gdy padł ofiarą potężnie bijącego Davida Tuły. James Toney zwyciężał w kolejnych walkach, ale toczył je głównie na mniejszych galach i niewiele wskazywało na to, że może jeszcze namieszać. W 2003 roku otrzymał jednak szansę walki o tytuł Mistrza Świata IBF w kategorii junior ciężkiej z Wasilijem Żirowem i pojedynek ten miał przejść do historii. Niepokonany Żirow był mistrzem od 4 lat, jednak James Toney w walce z nim pokazał wszystkie najlepsze zagrania ze swojego bogatego bokserskiego arsenału. To było 12 rund wojny na wyniszczenie, która okazała się jedną z najlepszych w historii kategorii cruiser. Nieznaczną przewagę w tej wyrównanej walce osiągnął jednak Toney, który w 12 rundzie rzucił też Żirowa na deski. Przypieczętował tym samym swoje zwycięstwo na kartach punktowych wszystkich sędziów i został mistrzem świata trzeciej kategorii wagowej. Pasa IBF James Toney ani razu nie bronił, lecz od razu przeniósł się do kategorii ciężkiej, gdzie już na sam początek odniósł swoje najcenniejsze zwycięstwo. Pokonał przed czasem nie będącego już może u szczytu formy, ale wciąż wielkiego Evandera Holyfielda. Później dwukrotnie dostawał natomiast szansę walki o tytuł mistrza świata królewskiej dywizji. Przez chwilę mógł nawet cieszyć się z mistrzostwa, gdy wyrwał pas WBA z rąk Johna Ruiza. W organizmie Toneya wykryto jednak później niedozwolone substancje i tytuł został mu odebrany. W roku 2006 Lights Out walczył z kolei o pas WBC z Hasimem Rahmanem, ale sędziowie wypunktowali w tym pojedynku remis. James Toney boksował później jeszcze przez wiele lat, odnosząc kilka cennych zwycięstw, ale też przegrywając do jednej bramki choćby z Samuelem Peterem, Denisem Lebiediewem czy Lucasem Brownem. Po raz ostatni do ringu wyszedł w 2017 roku w wieku blisko 50 lat. Łącznie w zawodowej karierze James Toney stoczył aż 90 walk, z których 77 wygrał. Poniósł 10 porażek, ale ani jednej przed czasem. Był mistrzem defensywy, w ringu jednak znakomicie się go oglądało dzięki niepowtarzalnemu stylowi, przywodzącemu na myśl złote czasy boksu. To wielki czempion, którego umiejętnościami mogliśmy się zachwycać przez długie lata.
Hook by Toney. Big hook. And Montana down. Will he even make it up? He may not. One shot and this is over. Toney with a big shot. And that's one of his special qualities.